Dwa dni temu omówiliśmy sobie czternasty odcinek szesnastego sezonu, a dziś przyszedł czas na kolejny epizod. Jest on po angielsku, ale jak już zapowiadałem, pracuję nad napisami, które gdy tylko będą gotowe, pojawią się na playliście, do której link zostawiam w przypiętym komentarzu. A teraz zapraszam na analizę odcinka piętnastego. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Odcinek zaczyna się w tunelach, gdzie ninja zastanawiają się nad tym, w jaki sposób mogą wydostać się z zawalonego metra. Ich moce nie pomagają, a do tego nie są w stanie skontaktować się z bazą, aby wezwać pomoc. Tymczasem czwórka złoczyńców, Vangelis, Asfira, Mechanik i Pythor, przybywa do klasztoru. Zostali oni wysłani po odebranie złotych broni z Spinjitzu i oczywiście Wu, Nia, Pixal i Skylor nie zamierzają na to pozwolić i dochodzi do naprawdę świetnego pojedynku, bardzo przyjemnie się to ogląda. Niestety posłańcy Kryształowego Króla okazują się być bardziej przebiegli niż można byłoby się tego spodziewać i nawet pomimo obrony małych <laughs> latających robotów stworzonych przez Pixal dają radę ukraść złote bronie dzięki pomocy kryształowych pająków, które przybywają chwilę później. Podoba mi się to, że mistrz Wu jest tutaj taki bardzo energiczny i walczy wykorzystując swoje wszystkie <laughs> najlepsze techniki walki, a nie tak jak w przykładowo jedenastym czy trzynastym sezonie jest starym zgredem, który potrafi tylko narzekać. To zdecydowanie tutaj na plus. Podczas walki Asfira przekazuje dodatkowo pozdrowienia od Harumi, co bardzo szokuje naszych bohaterów i przez roztargnienie nie są w stanie dalej chronić swojej bazy. Wszyscy złoczyńcy uciekają ze złotymi broniami, a małe kryształowe pajączki rozpoczynają odliczanie do eksplozji. Wu, Pixal i Skylor zostają wyciągnięci na zewnątrz przez roboty, ale Nii zatrzaskują się drzwi od windy. Wu próbuje ją uratować, ale w tym momencie dochodzi do ogromnego wybuchu. Cały klasztor staje w płomieniach. Oczywiście Nia daje radę uciec dzięki swojemu mechowi, a chwilę później Zane w końcu kontaktuje się z Pixal i wzywa pomoc, a Nia wyrusza im na ratunek. Podsumowując, bardzo podoba mi się to, jak emocjonalnie twórcy podeszli tutaj do tego ataku na klasztor. Znaczy w sumie w momencie, gdy on wybuchał, martwi się głównie o Nię, jednak tak czy siak bardzo przykro jest patrzeć, jak cała baza ninja płonie. Jestem ciekaw, jak szybko oni to odbudują, no i czy potem klasztor nadal będzie taki sam, czy jednak coś się tutaj zmieni. Kiedyś dostaliśmy jakieś tam opisy, już nie pamiętam przy czym to było dokładnie, ale tam właśnie było napisane, że ninja będą musieli w szesnastym sezonie zmierzyć się z największym zagrożeniem w całej ich karierze i faktycznie taka akcja jak wysadzenie bazy w powietrze mocno podkreśla, jak groźnym przeciwnikiem jest Kryształowy Król i cała jego rada. Nie mogę się już doczekać kolejnych odcinków. A, no i na koniec przypominam jeszcze o playliście, na której znajdziecie wszystkie odcinki z szesnastego sezonu, które wyszły do tej pory i w tym tygodniu możecie spodziewać się tam także odcinka czternastego i piętnastego z napisami. A tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia!